Dlaczego Meta Ads nie działa dla Twojego centrum fizjoterapii? Dzisiaj poznasz trzy etapy lejka sprzedażowego i dowiesz się, gdzie tracisz potencjalnych pacjentów i co zrobić, aby w końcu to zadziałało. Teraz trzy etapy, na których tracisz prawdopodobnie klientów. Pierwszym etapem jest brak leadów, czyli po prostu reklamy się wyświetlają, ale nikt nie zostawia kontaktu. Problem zazwyczaj leży w budżecie, strukturze kampanii lub jakości materiałów reklamowych. Etap drugi to niekwalifikowane leady, czyli po prostu masz kontakty, ale osoby nie odbierają telefonu, nie umawiają się na wizytę albo w ogóle nie przychodzą. W takim razie potrzebujesz systemu i lepszej rozmowy sprzedażowej. W etapie trzecim, etap trzeci to jest brak sprzedaży. Pacjenci przychodzą na pierwszą wizytę, ale nie kupują pakietów ani nie wracają. W takim razie mus-, musisz odkryć ich prawdziwą motywację i lepiej sprzedawać. Etap pierwszy. Brak leadów. Jakie są trzy główne problemy? Problemem pierwszym jest za niski budżet. Częstym popełnianym błędem to jest budżet poniżej trzydziestu trzech czy też pięćdziesięciu złotych dziennie, a to jest często za mało, szczególnie w dużych miastach. Przygotuj sobie sto złotych dziennego budżetu reklamowego, aby Facebook, czyli Meta, miał przestrzeń do optymalizacji i dotarcia do właściwych osób. Problemem drugim jest słaba struktura konta, czyli na przykład tworzysz dziesięć zestawów reklam po dziesięć złotych, przez co rozpraszasz budżet i uniemożliwiasz algorytmowi naukę, tym bardziej, że w dzisiejszych czasach jest to bardzo nastawione na właśnie ten algorytm. Rozwiązanie: kampania z jednego lub też dwoma zestawami reklam, no i po dziesięć piętnaście reklam, które uderzają w różne kąty marketingowe. Co to jest kąt marketingowy? Inny problem, inna, inna rzecz, jaka mm, zbiera uwagę tego klienta, czyli w przypadku bólu kręgosłupa różne kąty to jest niemożność, o, nieprzespane noce przez ból kręgosłupa, nie można wykonywać codziennych czynności, nie można wykonywać aktywności sportowych. To są już trzy kąty reklamowe, jakby, które wiążą się z problemem bólu kręgosłupa. Problemem trzecim są słabe materiały, czyli na przykład częstym błędem jest zdjęcie gabinetu plus tekst, fizjoterapia, miasto, sprawdź wolne terminy. To jest za mało, żeby przyciągnąć uwagę. Rozwiązaniem jest wideo oskryptowane, które uderza właśnie w te różne kąty marketingowe i pokazuje wartość dla pacjenta. I dlaczego wideo działa lepiej? Ponieważ materiały wideo budują zaufanie, angażują emocjonalnie i pozwalają pokazać prawdziwe efekty pracy z pacjentem. Czyli nawet taki B-roll, czyli taka przebitka, gdzie pracujesz z pacjentem, czy też mm, na przykład jesteś z nim na salce i robisz parę ćwiczeń. Algorytm Facebooka, czyli Meta, preferuje wideo, co przekłada się często na niższy koszt dotarcia do potencjalnego klienta, czyli niższy koszt za tysiąc wyświetleń. Mm, to co ważne, testuj różne kąty. Od edukacyjnych, czyli jak, jak rozpoznać problem, przez emocjonalne, tak jak historia pacjenta, po praktyczne, na przykład co da Ci pierwsza wizyta, co może dać Ci pierwsza wizyta.
Etap drugi, etap dwa A. Osoby nie odbierają telefonu. Problemem bardzo często jest zbyt późny kontakt, czyli na przykład dzwonisz po dwudziestu czterech godzinach, no i w takim razie masz realnie tylko pięćdziesiąt procent szans na kontakt. Gdy dzwonisz po dziewięćdziesięciu, przepraszam, po pięciu minutach, masz aż dziewięćdziesiąt procent szans, że ta, ta osoba odbierze. System, który działa, czyli na przykład automatyczny S M S w ciągu dwóch minut, dajmy na to dziękujemy za zgłoszenie, za chwilę zadzwonimy. W takim razie też możemy uruchomić sekwencję mailową, edukacyjną, to jest kolejna rzecz, która pozwoli, żeby ten system działał jeszcze lepiej. Pierwszy telefon do piętnastu minut, jeżeli jest brak odpowiedzi, czyli wyślij S M S z alternatywnym terminem rozmowy, a drugi telefon tego samego dnia wieczorem. Czyli na przykład może być to S M S w stylu dzień dobry, dzwonię stąd i stąd, kiedy mogłabym się, kiedy mógłbym się z tobą skontaktować, z racji tego, że zostawiłeś kontakt w formularzu. I kontakt powtórz nawet do dziesięciu razy. Czyli na przykład trzeci telefon następnego dnia rano, jeśli nadal brak kontaktu, kontynuuj próby co kilka dni. Większość konkurencji odpuszcza po jednej czy też dwóch próbach, więc tutaj po prostu możesz wygrać. Etap dwa B i dwa C, czyli osoby, które nie umawiają się lub nie przychodzą. Bardzo często jest błędna rozmowa, czyli dzień dobry, wizyta kosztuje dwieście złotych, kiedy pan może przyjść? No i ta rozmowa po prostu skupia się na cenie i terminie, pomijając najważniejsze, motywację pacjenta i wartość rozwiązania. Co jest taką skuteczną strukturą rozmowy? Przede wszystkim otwarcie rozmowy, czyli to, co przedstawiłem przed chwilą, czyli dzień dobry, z tej strony X Y Z, dzwonię, ponieważ A B C, czy miałby pan teraz chwilę na rozmowę? Diagnoza problemu i motywacji, czyli zadawanie pytań, w jakim celu ktoś zostawił kontakt w formularzu, co tam dokładnie się dzieje, jak długo trwa ten problem, dlaczego akurat teraz postanowił wypełnić formularz, co sprawiło, że ten problem teraz stał się ważny i dlaczego chce go rozwiązać teraz, co go motywuje, żeby rozwiązać ten problem. Takie w stylu, w tym stylu pytania. Następnie prezentacja rozwiązania. Naszym rozwiązaniem jest pierwsza wizyta na ten moment i po prostu przedstawiamy mu, jak wygląda pierwsza, pierwsza wizyta i czy jest chętny. Następnie umawiamy na wizytę w ciągu czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin i ważne, nie kończymy rozmowy samym mówieniem, tylko informacjami organizacyjnymi. A kluczową zasadą jest to, żeby umówić w ciągu czterdziestu ośmiu godzin siedemdziesięciu dwóch, nie za dwa tygodnie, ponieważ im dłużej czekają, tym jest większa szansa na rezygnację. Jak zredukować no-show, czyli niepojawienie się na wizytę, na wizytę? Może być to prze-, przedpłata, nawet symboliczna, pięćdziesiąt a sto złotych. Tak, w taki sposób potencjalny klient pokazuje Ci zwiększone zaangażowanie. S M S z przypomnieniem dwadzieścia cztery godziny przed wizytą, telefon potwierdzający dzień przed, czy też wartościowy content przed, przed spotkaniem, typu film na YouTube o tym, dlaczego boli kręgosłup, lub też post edukacyjny na social media też może być, dlaczego kręgosłup boli.
Etap trzeci to jest brak sprzedaży. W tym, na tym etapie po prostu musisz odkryć prawdziwą motywację. Słaba sprzedaż wygląda w ten sposób, że mówisz, pan ma problem z kręgosłupem L cztery L pięć, potrzebuje pan dziesięć wizyt po dwieście złotych. I znów to podejście koncentruje się na diagnozie medycznej, nie na tym, co naprawdę odchodzi pacjenta, czyli to, jaki będzie miał, miał efekt. Zamiast mówić o kręgosłupie, zapytaj, jak ten ból wpływa na pana pracę, co by się zmieniło w pana życiu, gdyby tego bólu nie było, czego nie może, może pan robić przez ten ból, a chciałby pan. Czyli jakby to są kolejne pytania, które odkrywają tą prawdziwą motywację. Może to powrót do biegania, może to być możliwość zabawy z dzieckiem, czy też brak lęku przed każdym ruchem. Każdy ma inną motywację, jakby ból to jest tylko wskaźnik. Ja nie ukrywam, że jestem osobą, która pracuje siedząco, miewam bóle szyi. Jeszcze nie, nie, nie miałem okazji wybrać się do żadnego fizjo. Dlaczego? Ponieważ nie mam z tym żadnej ogromnej motywacji i po prostu nic mnie nie zmotywowało. Wiem, że ból to wskaźnik i, i tyle. Nie jest na tyle wielki, żeby co z tym robić. Bardzo dużo osób ma takie same podejście. W momencie, w którym nie odkryjemy tej motywacji i realnego powodu, dlaczego akurat teraz ta osoba postanowiła przyjść i rozwiązać ten problem, no to bardzo ciężko jest, żeby nawiązała dłuższą współpracę. I struktura wizyty, która sprzedaje, czyli diagnoza, zbadaj pacjenta, ale też wysłuchaj jego historii i zrozum kontekst problemu. Edukacja to warto już robić podczas mm, przejścia na kozetkę. Po prostu wytłumacz, co się dzieje w jego ciele i dlaczego ma ten problem. Edukuj, a nie strasz. Prezentacja planu, pokaż, jak wygląda droga do rozwiązania, ile wizyt, jakie techniki. Techniką po prostu może być albo terapia manualna, trening, bardzo uproszczone. No i jakie efekty chcemy uzyskać na każdym etapie, jakby co jest celem każdego etapu. Następnie oferta, przedstaw pakiet, jeżeli takie masz, jeżeli nie masz, no to przedstaw, przedstaw jakby jak, jakie są następne kroki, ile to będzie miało wizyt oraz połącz go z jego celami, czyli te dziesięć wizyt. Celem tych dziesięciu wizyt jest przywrócenie pan, panu możliwości do biegania bez bólu, no i następnie za, zamknięcie. Nie, nigdy nic nie wciskamy, po prostu pytamy o decyzję, dowiadujemy się, czy to jest dla niego ok, czy jest w stanie się zaangażować. Od razu odpowiadamy na wątpliwości, jeżeli jakieś są, jeżeli nie ma, to po prostu umawiamy na kolejną wizytę od razu na pierwszej wizycie. I teraz podsumowanie, Twój konkretny plan działania. Pierwsza sprawa to sprawdź, na którym etapie, etapie tracisz najwięcej klientów. Po prostu przeanalizuj ostatnie trzydzieści pięćdziesiąt leadów i zidentyfikuj największy wyciek. Krokiem drugim to jest naprawa największego wycieku, hmm, czyli na przykład jeżeli to jest brak leadów, to zwiększ budżet, popraw strukturę kampanii i stwórz lepsze kreacje wideo, no i lepsze grafiki. Słabe leady to po prostu wdróż system szybkiego kontaktu, no i naucz się skutecznej rozmowy z pacjentem i pracuj nad sprzedażą. A jeżeli jest brak sprzedaży, czyli pacjenci nie wykupują pakietów, czy też nie kontynuują współpracy po jednej, dwóch, trzech wizytach, jakby zdajesz sobie sprawę, że jego problem dalej nie minął, Znów siedź nad sprzedażą, odkrywaj prawdziwą motywację pacjenta, no i optymalizuj proces sprzedaży na wizycie. Stwórz sobie nawet skrypt takiej, takiego spotkania, co na pewno ułatwi Tobie robotę oraz Twoim terapeutom. A krokiem trzecim to jest optymalizacja. Testuj, mierz, poprawiaj, ale tylko jeden element naraz, ponieważ zmiana wszystkiego naraz, e, zmiana wszystkiego naraz uniemożliwi Ci zrozumienie, co naprawdę działa. Czyli jak na przykład widzisz, że formularz na Facebooku jest źle zrobiony, zoptymalizuj formularz. Jeżeli na przykład widzisz, że jest to formularz, e, reklamy, że jest to mm, nawet struktura, zacznij na początku od struktury, dopiero potem zacznij od materiałów reklamowych, a dopiero potem na przykład skup się na formularzu. I w ten sposób testuj zmiany. I teraz Twoja kolej. Wdrażaj po jednym etapie, obserwuj wyniki, no i systematycznie poprawiaj swój lejek sprzedażowy. Pamiętaj, najlepsi po prostu nie robią wszystkiego od razu, oni po prostu nie odpuszczają i konsekwentnie testują. To jest najważniejsza zasada w marketingu. A jeżeli Ty nie wiesz realnie, gdzie masz te dziury w lejku, chciałbyś poprawić cały swój lejek, działasz z reklamami na Facebooku i na Instagramie, ale nie daje to tak dobrych wyników, jakbyś chciał, umów się na rozmowę ze mną w opisie. Dokładnie przeanalizujmy, jak to wygląda u Ciebie na liczbach, gdzie właśnie są te wąskie gardła, gdzie właśnie uciekają Ci Twoi potencjalni pacjenci, no i co możemy zrobić dla Ciebie, abyś miał jeszcze, jeszcze lepsze wyniki. Więc tak jak powiedziałem, jeżeli chcesz, żeby ktoś, specjalista, żeby ktoś, kto naprawdę się na tym zna i przebrnął przez dwadzieścia pięć placówek i ogarnął Cię właśnie ten marketing i Twój lejek sprzedażowy, zejdź poniżej, umów się na rozmowę. Do zobaczenia.